Dzień dobry. Testujemy rewelacyjne połączenie drobno zmielonych ziaren kawy palonej i kawy rozpuszczalnej. Marka Fuego od Bellarom z Lidla. Wystarczy, jak tutaj na opakowaniu, zalać sto mililitrów gorącej, ale nie wrzącej wody i około dwóch gramów kawy. No więc odmierzmy sobie sto mililitrów, żeby było idealnie, ile to będzie tej wody. Zaznaczamy karteczką, tyle trzeba będzie w wrzątku nalać. No i co? Otwieramy puszkę. Mamy super zamknięcie, zupełnie jak jakaś droga Lavazza albo Jacobs Millicano. No i w środku mamy bardzo drobno, bardzo drobną kawę rozpuszczalną, bardzo drobną. No, obawiam się, że to nie jest ta liofilizowana, rozdrobniona, tylko troszeczkę taka inna. No i nie jest na opakowaniu napisane, że ta kawa rozpuszczalna w proszku to pochodzi w stu procentach z kawy naturalnej, więc tutaj się obawiam, że może być jakiś tani, tania ilość tej kawy rozpuszczalnej. No cóż, mamy kawę, mamy wrzątek, odmierzoną ilość wody, zalewamy, zaparzamy. Woda oczywiście lekko troszeczkę odstała, co by nie było super wrzątku, ale z czajnika elektrycznego to, to nigdy nie jest taka olbrzymia temperatura, zawsze tam dziewięćdziesiąt kilka stopni. Wymieszać dobrze, wymieszać. Unosi się aromat, szczerze powiem, dla mnie kakao, więc nie wiem, co ona tam ma ta rozpuszczalna, ale dla mnie to taka troszeczkę zapachowo-czekoladowa. No, nie bardzo ma ten aromat takiej naturalnej kawy mielonej, palonej, no ale cóż, się rozmieszało dobrze, no rozmieszało się dosyć dobrze. Nie zostają żadne, jak widać, woda brudna, nie zostają za bardzo żadne pozostałości po tej kawie mielonej. No i to jest bardzo drobno mielona, ale nie mikronizowana. No w każdym bądź razie na tych innych kawach typu Millicano jest, jest napisane, że to jest mikronizowana. Kawa sama w sobie bardzo taka jest czekoladowa, mocna, bardzo mocna, rzeczywiście fuego. No i moim zdaniem idealnie nadaje się do picia z mlekiem. Jak się zaleje mlekiem, no a tutaj mocne kawy lubię, więc tego mleka nie dałem tak bardzo dużo, ale jest całkiem, całkiem. Da się, da się wypić. W związku z czym na rano, jako alternatywa, takie kakao z kawą można sobie zastosować tutaj ten, tą ofertę Lidla Bellarom Fuego. Polecam do spróbowania, do własnej opinii.